No, kochani moi, mam zaproszenie, pokażę wam, bo jest piękne zdjęcie, chyba lepsze niż oryginał. No i zaproszenie na osiemdziesiąte piąte moje urodziny i taki wieczór jubileuszowy, który moi przyjaciele z tego całego działania naszego centrum rehabilitacyjnego i imprez, które są związane z tym przy okazji dla artystów niepełnosprawnych, zrobili na moją cześć. I miało to już być, no ale wiecie, co się stało. Zostaliśmy rozdzieleni brutalnie koronawirusem, no i tak zostaje. Ja sam, no to po prostu, co ja mam zrobić? Mam osiemdziesiąt pięć lat, mówią, że w ogóle wszystko jest przeciwko mnie, więc siedzę i muszę rozmawiać z wami przez odległość. A na razie strasznie wam dziękuję. Przede wszystkim artystom Teatru Życia, którzy zdecydowali się zaśpiewać no pięknie moje piosenki, które od wielu lat jakoś trwają i nawet tu i ówdzie się pokazują. Liczę, że to będzie piękne, zresztą będę tego słuchał przez nagrania. Poza tym muszę podziękować i powinienem organizatorom, czyli w ogóle Krysi Grabowskiej, która cały czas od lat, jak jestem, szarpie się z tą organizacją różnego rodzaju imprez. Wszystkim innym, którzy się do tego przyczynili. No i co ja wam powiem? Co ja wam powiem? No powiem wam, że bardzo, bardzo jestem z wami, tak żebym chciał was dotknąć. Jestem z wami, dziękuję wszystkim za te lata pracy, które były z waszym, że tak powiem, ośrodkiem, z tym działaniem centrum artystycznego dla niepełnosprawnych, bo one mnie osobiście bardzo dużo dały. Nauczyłem się więcej niż na innych imprezach kulturalnych, bo to nie były tylko imprezy kulturalne. To było coś takiego, gdzie nagle rozumiałem o wiele bardziej niż wydawało mi się, jaką siłę ma sztuka. Bo sztuka to jest właśnie to, co pozwala istnieć w ogóle tak, jakby nie było żadnych ograniczeń, żadnych przeszkód, żadnych zapór wynikających ze zdrowotnych takich czy, in-, czy innych przypadłości. I w tej sztuce byliśmy razem, uczyliśmy się wzajemnie, no i mnie się to naprawdę, naprawdę przydało i za to wam jeszcze raz dziękuję. A już za to, że uważaliście, że coś dla was zrobiłem takiego, że chcie, chcecie zrobić ten jubileusz, no to jak mam dziękować? Mogę tylko odebrać to, pamiętać to i pamiętać na zawsze, bo na zawsze będziemy razem, co by się nie działo. Dziękuję wam.